Liga Słońca. Nie możemy podsumować wszystkiego, co matka Eugenia realizuje w Afryce. Raoul Follereau napisał i opublikował na podstawie ocalałych listów, które matka Eugenia regularnie wysyłała nowicjuszkom, dwa tomy Sur les routes de la Charité, na drogach miłości, z podtytułem dwadzieścia dwa tysiące kilometrów nad oceanem i przez afrykańską puszczę z dwiema siostrami misyjnymi. Są fascynujące, jak powieść przygodowa. Postaramy się je później przetłumaczyć i wydać w języku włoskim. To, co teraz leży nam na sercu, jest natomiast podkreślenie stylu misyjnego i ducha ekumenicznego Matki Eugenii, która także w tym zakresie jest prorokinią, wyprzedzając jej czasy o przynajmniej czterdzieści lat. Podsumujemy tylko jej dwa osiągnięcia: Ligę Słońca i Dzieci Ojca. W Egipcie znajduje się ramię w ramię z protestantami, Żydami, muzułmanami, prawosławnymi. W szkołach prowadzonych przez jej instytut katoliczki stanowią jedynie dwadzieścia procent dziewcząt, które je uczęszczają. I w związku z wiarą tworzy się nienawistna dyskryminacja wobec wyznawców innych religii. Z drugiej strony rodzice dziewcząt są bardzo przywiązani do swojej wiary i nie podoba im się ingerowanie w tę przestrzeń. Wysyłają córki do szkół katolickich jedynie dlatego, że są lepiej kwalifikowane. Co tu począć? Nakazuje dyrektorkom szkół zaprosić wszystkie dziewczęta na katechezę i konferencję, przestrzegając jednakże takiej zasady.
Nie będziecie mówić o religii katolickiej, ale o sprawiedliwości, męstwie i wszystkich innych cnotach moralnych i społecznych. Będziecie mówić przede wszystkim o miłosierdziu, dobroci, miłości, którą należy mieć do bliźnich i do Boga. Powiedzcie, że jest tylko jeden Bóg, który kocha wszystkich i każdego, że jest Ojcem wszystkich i dlatego jest kochany, że Mu służymy i czcimy Go.
Następnie gromadzi wszystkie dziewczęta, angażując je w pracę na rzecz dobra innych i tworzy z nimi Ligę Słońca, która ma na swojej fladze właśnie rozświetlone słońce. Tak jak słońce daje wszystkim światło i ciepło, tak i dziewczęta powinny być zawsze uśmiechnięte, życzliwe i dobre dla wszystkich. Wysyła je potem grupami w każdy czwartek, dzień wolny, do chorych i biednych, których jest tak wielu i którzy wszystkiego potrzebują. Najmłodsze, zwane białymi krzyżami, stawia u boku sióstr, które pracują w ambulatoriach ze szlachetnym zadaniem bawienia małych dzieci, podczas gdy ich mamy mają wizytę lekarską.
Praktycznie realizuje program świętego Wincentego a Paolo i wszystkie nasze działania niesienia pomocy, dostosowując je do miejsca i potrzeb, ucząc miłości. A kochać znaczy znać Boga i czynić pokój między braćmi. To jest esencją Ewangelii. Jednakże kiedy ta inicjatywa zaczyna rozkwitać w sposób widoczny, matka Eugenia zostaje wezwana przez biskupa Heliopolis. Ma zakończyć wszystko, ponieważ za bardzo się miesza miłość katolicką z ich miłością. W ten sposób nie zobaczą różnicy i nigdy nie przejdą na naszą religię. Matka Eugenia nie wiedziała, że miłość bliźniego miała etykietki religijne lub narodowe, ale jest jak zawsze posłuszna. Jeszcze nie nadeszła ta godzina, komentuje.